Okej.
No to jest ten niebieski szkielecik. Zabawny.
A, ten. Zombie. Gorejący trup. Różdżka z niego wypadła i sztylet.
Różdżkę wezmę. Miksturki many też sobie wezmę. Jedną leczenia przy okazji.
No.
Pozostały trzy potwory. Praktycznie już dwa.
Dwa, tak, dwa. I mikstura leczenia. Ale tak.
Ukradłem ci ją.
Nie, nie, w porządku. Ja miałem już jakieś buty na sobie, tylko ci te prymitywne ukradłem. Hmm. Sztylet. No nie będzie szału w tym sztylecie, coś czuję.
Chcesz bełty albo strzały?
Ech, niekoniecznie, wiesz. Mam do oddania yy, amulet.
O.
No, ale jest tragiczny. <laughs> Ale to amulet, więc możesz chociaż go sprzedać, no.
No, można sprzedać, nie? O, super, ekstra.
Hmm. Okej.
Czekaj chwilę.
Mhm. Zrobiłem przed chwilą cięcie, ale i tak pewnie tego nie widzieliście. Zresztą nawet jakbym nie powiedział, to ty byś o tym nie wiedział, więc...
Hmm.
Co za różnica.
Ej, ta różdżka jest do dupy. Co zidentyfikowałem ją, jest tragiczna. Znaczy...
Mm, Boże, nienawidzę szukać tego ostatniego potwora.
No, to chodź tam, gdzie nas jeszcze nie było, nie?
No, czyli gdzie?
Znaczy, nie wiem, ja to...
Byliśmy wszędzie, każdym przejściem przeszliśmy.
Znaczy, ja powiem ci tak, ja to mam, za tobą chodzę cały czas, nie mam co ten, nie mam całej mapki odkrytej, nie? To mam nadzieję, że gdzieś tam może się chowa winda.
Mhm.
O.
Wiesz, bo najczęściej ostatnim potworem zostaje ten, którego wskrzesił ten szaman.
Nie, o.
I po prostu gdzieś uciekł. Zawsze tak jest. <laughs>
Ale mi się gra zwiechła? O.
No. I teraz wracamy po nagrodę do Akary.
A nagroda wcale nie jest taka zła, bo jest fajniutka.
Nagroda? Jaka była nagroda u Akary z tego?
No jeden punkt to ten, jeden punkt umiejętności dodatkowy, nie?
A, no tak.
To...
I jeśli gra, jak gramy na Battle kropka necie, to jeszcze jest możliwość restartu statystyk, tak?
No.
To też jest bardzo fajna sprawa. Bo nie trzeba używać hero editora żadnego. Tylko można w każdym momencie sobie zestartować statystyki.
Ale tylko raz, coś mi się zdaje mocno.
Yy, tak, ale... Yy, jakby ci to powiedzieć... W każdym akcie jest taki quest, który praktycznie umożliwia to.
Mhm.
Jeśli dobrze pamiętam, to w każdym akcie można. A jeśli nie w każdym, to chyba w trzecim jest ta opcja. W każdym razie nie tylko w pierwszym, o, tak powiem. Bo nie chcę skłamać, że powiedziałem coś nie tak. Okej. Teraz co my sobie dodać? Żywotność trochę. Hmm, biegniemy do Akary. No, Akara powiedziała, że, o, że da nam jeden punkt umiejętności, który będziemy mogli dowolnie rozdać, czyli właśnie to, co przed chwilą mówiliśmy.
Słuchaj, mam da, mam tego, mam dwa w, punkty w zębach i jeden w tarczy z kości, nie?
Aha.
Zbroi z kości, przepraszam. I mam jeden ten, mam jeden jeszcze wolny, to gdzie go dać?
No, to, to bardzo, bardzo przyjemnie. Fuh, ja nie pamiętam. Chwilę. Nie pamiętam, jakie tam są skille do końca. Um, ale jeśli masz jeden wolny i nie wiesz, co go dać, to...
Słuchaj, włócznia z kości jest dopiero od osiemnastego, nie? Więc...
Wiem, wiem. Ale jeśli mówię, jeśli nie masz żadnego ten, żadnej umiejętności, w którą chciałbyś dać koniecznie, to spokojnie możesz zostawić.
To zostaw, nie? To znaczy ja bym, ja bym to w przywołanie szkieleta, nie? Bo szkieleciki są przy, przydatne całkiem, całkiem, nie?
No dobra, to jak chcesz, no. Możesz zrobić. To jest kompletnie obojętne. Teraz trzeba porozmawiać. A nie, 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 nie handel. Pomyłka, nie ta postać.
No, przypadek, przypadek.
Kashia. Trzeba z nią porozmawiać teraz.
Słuchaj, ja sobie skoczę do sklepu tylko.
Dobra, dobra. No, tak więc dostaliśmy następne zadanie od Keshi, która ujęła to jako, że nie będzie to kolejne zadanie, w którym mamy zabić kilka bestii na pustkowiu, a chodzi naprawdę o zabicie Krwawej Orlicy, która jest potworem żerącym na cmentarzu. Co jest dosyć... Hmm, Hmm. Przerwałem dialog z Chelsea, ponieważ jest on hmm, niezbyt ciekawy. Ale po prostu jest to handlarz, z którym się non stop rozmawia, więc... Hmm, modlitwa, moc, poświęcenie... A nie, no to dobra. To możemy iść dalej na walkę z...
Warlicą.
z krwawą orlicą, tak. Wiesz co, zrobię cięcie, bo nie wiem ile nagrywam, bo nie włączyłem minutnika następny raz.
Brawo, brawo.
No. Okej. Gdzie tu się dalej idzie na... Na, na co to się idzie? Na zimną równinę.
Zimną równinę, potem na cmentarz, no.
Gdzie tu jest to przejście?
To dróżką najlepiej iść i wszystko. Dróżką się wszędzie dojdzie.
A to nie jest czasem tak, że y, cmentarz... A nie, nie, racja, tak.
Nie, on był z tych, z, z tam...
Jest cmentarze... Mhm. Bo jest przejście na kamienne pola i na cmentarz.
No.
Racja.
No, skrzynka.
O, szał. <laughs> Bełty i dwa złota.
Hopie, z, z, zawsze coś.
Nigdy bym się nie spodziewał takiego łupu. <laughs> Poeta... No. No, to są już mroczne łowczynie. Kolejny bardzo ekspodajny przeciwnik.
Nie, to, to są wredne, nienawidzę ich. Z tych się może tyle zrespić, że to się w głowie nie mieści.
Ale są... Ale to są strasznie słabe i dają bardzo dużo expa, więc nie ma co płakać nad tym, że jest ich dużo.
Czy ja nie lubię syfu na ekranie, nie?
No ale wiesz, zależy co kto uważa za syf, tak? No tu jakiś jest,
Szarfę se weź, bo ja już mam.
tu jest, jaki, tu jest jakieś lepsze wydanie tej łowczyni.
No jest wredno.
Jakiś, nie wiem, rysa kamienia. Hmm. Zaklęty ogień. Kurczę, nie lubię jak mają coś zaklęte w sobie. Maczuga dobrej jakości. Hmm. Szarfa. Zaraz zobaczymy, co ta maczuga potrafi. Otóż ona nic nie potrafi. Jest beznadziejna, tylko ma dziurę na klejnot. Jeśli miałbym jakiś żółty klejnot, nie wiem jak on się nazywa, ametyst bodajże, to myślę, że bardzo przyjemnie bym przyjął tą maczugę, ale tak to niestety nie. Hmm.
Łe, te różki są same do dupy, co tutaj lecą.
Oj, no bo to są różdżki, które lecą z potworów, no nigdy nie są jakoś nie wiadomo, nie wiadomo jak dobre. No.
Wiem, zdaję sobie sprawę z tego, ale i tak, wiesz, zdarzały się lepsze.
Podstawowy ekwipunek jest. <laughs> No wiem, wiem, ale no kurczę, to jest pierwszy poziom dopiero, no. Pierwsze questy to tu nic dobrego nie poleci, nie ma nawet. Chociaż zobaczymy, co poleci z Krwawej Orlicy, bo to jest pierwszy, powiedzmy, że mini, no nie wiem, jak chcesz nazwać go mini-bossem.
Miniboss. Lepszy mobek, o, no, tak powiem.
Lep, lepszy przeciwnik, dokładnie, tak. I możemy z niego znaleźć coś przyjemnego. Co to jest? Pikowana zbroja.
Już cię...
Krótki łuk. Wezmę krótki łuk. Wiesz co? Łuki można pozbierać, bo zaraz dostaniemy po tym zadaniu tych pomocników.
Pomocników.